I hop. Ostatnie ściąganie, sprawdzimy sobie ten słupek, jak działa. Ten nowy, bo mieliśmy to jeszcze sprawdzić. Czyli ten poziomy wskaźnik obciążenia. Mamy kolejne branie. I teraz jest unikat, nie? Teraz jest unikat. No dobra, super. Czyli wziął przed 22, 24 to jest 2, druga to 4, trzecia 5, czyli śmiało o trzeciej można na wodospad wrócić. Będzie 5 godzin łowiskowych. No, te kluby coś tam dają, jakby nie było, nie? To akurat, a właśnie. A propos klubów, to za chwilkę uczcimy minutę ciszy, bo w ogóle o tym zapomniałem. Wyszedł medal właśnie po 21, także teraz to na pewno, skoro tak się wykłada, to jest unikat, ale chyba nieduży. Sądząc po jego wielkości, ale zobaczymy. Czy to tylko pozory, że taki mały, czy niekoniecznie? Wiem. Ja już wiem, bo wiem, że medal i unikat, także wiem, że to unikat, nie? Bo medal już wyszedł, także to jest 100% unikat. Pytanie tylko, jaka waga tego unikata. Unikatowego okonia nilowego. O kurde. <laughs> Oj, oj, oj. No ta wędka chyba nie wytrwa. W sumie jeszcze jednego unikata bym przytulił, chociaż 4 w siatce i... Czyli jeszcze jednego. No patrzcie na to. No. Wyniszczają sprzęt konie, wyniszczają to teraz to można śmiało z ręką na sercu, z czystym sumieniem stwierdzić, że one wyniszczają sprzęt.
Normalnie na 4-5 unikatowych okoni, powiedzmy nawet na 4, to max 5% wędki schodziło. Max. Max 5%. I jeśli chodzi o kołowrotek, było podobnie, nie? A tu teraz no w sumie 20% zeszło z wędki, z czego 9% po zabawie z hamulcem, nie? A z kołowrotka już 11%. Także no sprzęt topnieje w oczach. O kurde! Ale ten unikat się rozszalał. 83 metry odjazd. To unikat jeszcze mi tak daleko nigdy nie wyjechał. Na tym sprzęcie. A go pompuje cały czas i nic sobie po prostu z tego nie robił. Czyli już on się chyba nie męczy, tak mi się wydaje, bo i tak zestawu na maksa zamknąć nie da rady. Niestety. I to jest największe to, co oni tutaj, no, strzał jak dla mnie w serce, nie? Prosto w serce strzał. Że nie możemy zamykać zestawu na maksa. I te walki długie, bynajmniej z okoniami, ale piękna świeca, grzbiet swój pokazał kapitalnie. I te walki z okoniami długie i sprzęt bardzo szybko się zużywa. No to mniej dosłownie w oczach, nie? Bynajmniej walcząc z okoniami. A teraz okonie łapać z brzegu? Nie. <laughs> Kamba z brzegu? Też nie. <laughs> Nie, nie, nie. Nie ma takiej opcji. Ciekawe, czy rekin w podbierak by się zmieścił. <laughs> No, połowę tego mamy prawie, że. Ale walka. Ciekawe, ile będzie miał, bo to jest ta bank unikat. No i pięknie. Ja pierdzielę. I kołowrotek jeszcze 3% i wejdzie na żółto. No to sprzęt nie wytrwa. Niestety nie wytrwa sprzęt. Nawet tej nocy już nie wytrwa. Oj nie. A jeszcze jak ten teraz podczas holowania tej ryby kołowrotek wjedzie na żółto, no to już będzie dramat. Możemy tego konia już wtedy nie zatrzymać. Jasny gwint. Bynajmniej na wodospadzie, nie? Na wodospadzie na pewno, bo mamy tutaj barierę i nie możemy za nią wpłynąć. Bynajmniej na wodospadzie i na linach. Gorzej niż koło to jeszcze pół biedy. Bo będzie nas ciągnął, a wodospad i liny już niestety nie.
Także nam nie wytrwa nam sprzęt niestety, nie wytrwa. Za naprawę to zapłacę słono, za dwa zniszczone kołowrotki, za zniszczony kij. Myślę, że za te trzy rzeczy z 30 tysięcy to lekko. Siatka drugie tyle, to spokojnie za 11 dni. Myślę, że to bez żadnego problemu. Czyli już same naprawy 60-70 tysięcy mogą być siatki, dwóch kołowrotków i te jedne wędki, co łowimy. <clears throat> 187 kilo 774 gramy. Dzięki. Tak to wygląda, jeśli chodzi o bonusy. Nie będę robił z nim zdjęcia, już wolę go mieć w siatce. Nam sprzęt za szybko schodzi, także ładny, unikatowy okoń nilowy. Było widać kapitalną walkę. Już jesteśmy po aktualizacji oczywiście. Prawie dwumetrowy okoń, 187 kg, 774 gramy, 199,6 cm. Doświadczenie mamy ponad 28 tysięcy i gotówki 50 687. Tak to wygląda. Tu musimy zrobić podmiankę. 98,5 kg. 76, 90, ponad 100, elegancko, czyli sum i oko 76 do wody. I zabieramy unikata. No i ładnie. 880 kilo. Także tak to wygląda. Ja sobie klip wideo sobie zapiszę. Aktualnie mamy w siatce 3 unikatowe sumy. Unikatowy kamba z miejscówki z lin. 880 kg mamy w siatce, 214 tysięcy przy 6 rybach. Tu spróbujemy jeszcze jednego unikata w nocy wyjąć. Także na razie największy unikatowy okoń nilowy 187 kg 774 gramy. Właśnie już po aktualizacji jest to na razie największy okoń nilowy. Piękny. I walka była niesamowicie długa i wyczerpująca.